Skąd pomysł na takie uczczenie niezłomnych?
Przede wszystkim wynika to ze specyfiki naszego stowarzyszenia, które od początku było związane też z jakimiś działaniami paramilitarnymi. Polowe Sokole powstały w tysiąc dziewięćset dwunastym roku, więc jest to też ponadwiekowa tradycja i niejako naturalne, by w ten sposób uczcić żołnierzy podziemia antykomunistycznego.
Ilu w sumie wzięło udział zawodników?
Stu sześciu.
I to są z całego, z całej Polski.
Tak, mieliśmy z klubów ze Zielonej Góry, z Gliwic, z Podkarpacia, chyba jeszcze z Zawiszy Bydgoszczy, ale tu nie jestem pewien, ale z...
Z całej Polski. Proszę mi powiedzieć o trofeum, jakie czeka na tych najlepszych?
Przede wszystkim no to są puchary, medale wręczone właśnie przez pana Henryka Anteborskiego, czyli to jest o puchar nie imienia, nie ku czci żołnierzy wyklętych, tylko dosłownie puchar żołnierzy wyklętych, bo to oni zawsze wręczają te trofea, ale też wydawnictwa, gadżety związane z żołnierzami podziemia antykomunistycznego, czyli gry, książki, też inne materiały, które otrzymaliśmy od naszych darczyńców, między innymi również od Lubelskiego Oddziału Instytutu Pamięci Narodowej.
Proszę, na koniec do wizytówki poproszę się przedstawić.
Piotr Mazur, sekretarz Towarzystwa Gimnastycznego Sokół w Lublinie, a jednocześnie wiceprezes Lubelskiego Okręgu Związku Żołnierzy Narodowych Sił Zbrojnych.
Bardzo dziękuję.
To są